Siema, mały komunikat. Właśnie zmontowałem filmik, ale niestety jestem niezadowolony z dźwięku. Jest bardzo duża ilość szumów. Próbowałem to usunąć przez dwa programy, ale nie przyniosło to jakiegoś fajnego efektu, więc po prostu to zostawiłem. Ale mam na to sposób przy kolejnych filmikach. Jeżeli będzie wam się podobał ten filmik i będzie miał powiedzmy sto łapek w górę, to znaczy, że wam się filmik spodobał, a ja się wtedy bardziej zmobilizuję, żeby kupić sobie jakiś tam mikrofon z frotką czy z czymś takim, żeby nie było tych szumów. Tyle komunikatu. Dobra, nie zamulam, bo chyba już kot mi zasnął, a ja już to nagrywam z czterdziesty raz i mam dosyć. Elo! Witam moi widzowie. Ten tego nie. Pokażę wam miejscówkę, w której będziemy łowili, nie? Ten tego. Moi mili. Tak to właśnie wygląda. Podobnież są tu ryby. Ten tego, nie? No to do zobaczenia na wodzie. Wstępnie ponton zwodowany. Jeszcze moja torba. I lecimy. Taka tajna miejscóweczka.
Tu moje dwie wędeczki.
A, jeszcze Mateusza wędki. <laughs> Kurwa, z trawą do chu... Jestem. Jestem tu. Idę naprzód. <laughs> Ale jazda. Siłą mięśni. Hopsa. I ciągniemy. Udało się. Pełne morze. Rzucać. Za kotwicą tak, że taką smugę zanętową zrobię dla płoci. No.
Siedzi. Mamy rybkę. Patrzcie. Wariata szczupaka.
A co przywalił?
Westin. Jest malaczek.
Tak jest.
Pięćdziesiątak? Whip, pinda.
Jaki nie?
Mm. Uuu. Patrzcie jaki gamoń. Nie lubię ich wypinać, bo tutaj zaraz ja mogę się wpiąć. Mm. Co, leci do wody.
Nie, no może.
Nara. No i teraz rączka wytarta.
To zaliczony.
Łowisko zaliczone. Chwila, moment. Najlepsze jest to, że rzuciłem tam parę razy
Mhm.
i zobaczyłem, jak takie rybki, wiesz, takie malutkie, jakby no wyszły. Wiesz, na powierzchnię, takie zawirowania. Mówię, a rzucę jeszcze raz to miejsce, co przed chwilą rzucałem. I bam. Czyli kolor pstrokaty otworzył tą wodę. Zobaczymy, co u Mateusza. Będę dzisiaj częściej zmieniał przynęty. Powiedzmy, co dwadzieścia rzutów będę zmieniał przynętę.
Znaleźć taką, która jest skuteczna.
Ta. Powiedzmy, damy tej jeszcze pięć rzutów.
Jest?
No mały. Oko.
Patrzcie, jaki okoń. <gasps>
Smoluch, nie?
No, jaki zajebisty, ciemny okoń. Na obrotówkę. Tylko go nie strać.
No.
No, fajne zdjęcie zrobię ci zaraz. Ale czarnuch. Też chcę zaraz takiego. Czekaj, szybko zwijam, nie wyrzucaj go.
No. Ciekawe ile ma. dwadzieścia pięć. dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć centymetrów. Poszedł. Jest? Patrzcie, chwila, moment. Na obrotówkę. Kolejny okoń. O, ale ładny. Patrzcie, kolejny okoń. Ten już bledszy i mniejszy.
Pa, pijawkę ma na głowie.
No, nisko siedzą. A poza tym tu jest płytko, więc podnoszą się. Nie mogę tak stać bezczynnie przy takich okoniach.
Po prawej to jest ten goni, tak patrz. Ty tam, wiesz? Czemu? Troszkę. Jak
Aha, widzę, widzę. Nie mogę stać bezczynnie. Obrotówka piątka. Robson byłby dumny ze mnie. Jak nie wytnę tej sceny i będzie to słyszał, to powie, wypije łyka browarka i powie: moja krew.
jak szkoła.
Jego szkoła. Jest tu mega płytko. Wędkę mam dosyć wysoko, tak mi się wydaje. A wadzę. No, tam to płyciutko. Bo od razu miałem sczepę. Coś czuję, że już mam na jakiś syf na wędce. Rzucę.
Gościu tu holuje. Krótki chyba szczupaku.
O, wypiąłem się. Śmiejmy się głośno. <laughs> Nie umiesz.
A coś się ogólnie dzieje, nie?
Ej, no jesteśmy dziesięć minut? dziesięć minut rzucamy?
Trzy ryby.
No. I z tego dwa ładne okonie. Zmieniam teraz z Westina na salmiaczka.
Wiem, że na wędróweczkę coś się złowi. Alga po przeróbkach.
Jakby liczyć trzy jeden. <laughs> Ładniejszy będzie czy nie? Ładniejszy. Proszę.
Fajnie.
Hmm. Zrobisz mi fotencję? Przypał jest taki, że nie nagrałem wypuszczania ryby. A była wymiarowa.
A małe wypuszczone, wypuszczone, a większe już.
Więc można było ją kill. Moż... Ta. Mateusz się śmieje, że małe wypuszczaliśmy, a większego już nie nagraliśmy. Zrobił mi zdjęcie i fiknął do wody, a tak to właśnie wyszło. Choć aparat nagrywane było drugim z telef- e, aparatem. No ale trudno. Musicie mi uwierzyć, że ryba... Musicie mi uwierzyć na słowo, że ryba nie była kill. Nie musiał... Nie must kill. <laughs> I to na taką przynętę, nie? Ile? No, powiedzmy, że pięćdziesiąt osiem miał. Dwunastka. I patrz, wszystkie ryby wyjechały z tego brzegu, gdzie nie wieje. Szkoda, że początku holu nie nagrałem, bo on od razu tak, wiesz, wyskoczył fajnie, nie? A karasie po... Ta się ciurala, ciurala. Stanęliśmy sobie przy brzegu i teraz obrzucamy ten taki narożnik, ale jest tam bardzo płytko. O właśnie, jakieś sama roślinność. Teraz to już na pewno, jak coś tam było, to już nie będzie. Wow. O. Tak to wygląda. Cofamy się. Teraz płyniemy tą stroną, gdzie mało wieje, bo trzciny zasłaniają. Obrzucamy sobie cały tamten brzeg teraz. No i jesteśmy. Tutaj mniej wieje, jest przyjemniej, można porozmawiać, nie szumi, to najważniejsze. Mateusz aż powiedział, że będzie łowił na poperki. Może coś chyci. Mija pływający salmiaczek. Tu się kamery wywuje. Ładna ryba. Łuk. Ładna, ładna. Będzie podbierak. Potrzebny, jak mnie nie zjebie. Oczywiście. O, jest ładny robaczek. Chciałem powiedzieć, że to pierwszy rzut na salmiaczka i nie jest dobrze wpięta. Więc też Nie, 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 czekaj, czekaj, ja ci powiem kiedy. Już to płynie. Yy, to się wytnie. Mamy. Jest.
Ładne. Można siedemdziesiąt pięć.
No. Pierwszy rzut na salmo w naturalnym kolorze. A tu jest odczepiacz.
Ładnie wyszedł tego podniósł się, nie?
No.
Ale jest taki upasiony ogólnie.
Szybki myczek. Rybka odczepiona. Ładny grubasek. Pierwszy rzut na salmo. Już widzę Michała, jak to ogląda i mówi: Salmo! Salmo! No salmo, salmo.
Tu go możesz sobie zmierzyć.
Ile tam ci wychodzi?
siedemdziesiąt, yy, no ja bym mu dał, dał pięć i pół, sześć.
siedemdziesiąt sześć.
Ładne.
Grubiutki. Co, wpuszczamy rybkę do wody?
Chwila, jeszcze jeszcze wody. No.
Żeby nie było, że nie wypuściłem. Chodź tu. O, widzieliście. Odpłynął. Ślady krwi. Nie było nic. I to po zastrzyku.
Ładnie. O, gratuluję.
Jest. Jak widzieliście, udało się złowić w końcu coś większego. Machanie większymi przynętami w końcu się opłaciło. Pierwszy rzut salmiaczkiem i siedemdziesiąt sześć, czy tam siedemdziesiąt sześć i pół, już nie wchodźmy w szczegóły.
pięć i pół, sześć.
siedem. Fajna, gruba ryba. No i co? I tyle na razie. Walimy dalej. Jeszcze mamy do obrzucania dwa zbiorniczki. Tylko jest tu mega płytko, bo czasami jest z dwadzieścia centymetrów wody, z trzydzieści i z pół metra mułu. Ryby zazwyczaj są w pierwszych rzutach, więc obrzucamy miejsce chwilę, moment i dalej, i dalej, i dalej, i dalej. Mateusz ma mniejsze przynęty, obrotówki i wahadłówki. A ja cały czas mucę jerkami. I na drugą wędkę czasami wahadłówką sobie założyłem lżejsze, tak może liczę na jakiegoś większego konia. I tyle. Tu mam szesnastkę, więc... Wow! Wypasztecił się. Normalnie się jak salceson owinął. <laughs> Widziałeś to?
pięćdziesiąt pięć.
No ale zobacz, jak się złapał, nie?
Patrzcie, jak się złapał. O, chciałem szczypcami. No, będzie miał z pięćdziesiąt pięć. pięćdziesiąt osiem.
No, jest tak
sześćdziesiątaczek. Hopsa. Widziałeś jak od razu. Uwaga, zdaję raport. Odkąd pojawiło się słońce, ryby przestały reagować. Przepłynęliśmy dwa małe takie zbiorniczki. Na jednym kicha, na drugim większa kicha i jeszcze było płycej. Mateusz ogarnął taką miejscówkę, taką trzcinowisko mega, żeśmy się przedarli przez nie i wpłynęliśmy tu. Proszę, zobaczcie sobie. Woda jest brudna. Nie widać przynęty. O, widać dopiero ją może z dziesięć centymetrów, jak jest pod powierzchnią wody. Osobiście ja i Mateusz nie lubimy łowić na takich zbiornikach, więc z tak brudną wodą.
Z tak brudną wodą, nie?
Głębokość to jest, nie wiem, trzydzieści, sześćdziesiąt, choć w jednym miejscu tam było, stawiam, że może z metr dziesięć. Więc postaramy się powierzchownie obrzucać to, jak będą jakieś brania, to zostaniemy, a jak nie będzie w ogóle brań, no to co? Płyniemy dalej. I jeszcze jedno, w aparacie tym, którym nagrywam, rozładowały mi się trzy baterie, więc zobaczymy, co zdążę nagrać. Możliwe, że same hole, albo już nic nie nagram i tylko pożegnanie potem. Zobaczymy, jak to będzie. Bez odbioru. Mateusz ma rybę. Narzekał, narzekał.
Się udało.
Się udało. A przed chwilą mówił. Głębokość zero. <laughs> Widoczność zero. Ryb zero. Jest.
Kruciak się trafił. Się nie dziabnął. Płyń po prababcie.
Tak.
Patrzcie, jaka fajna zatoczka. Eee, dziesięć centymetrów wody. <laughs> Opędzlowaliśmy cały ten zbiornik i tylko był jeden szczupaczek, co go przed chwilą widzieliście. I tyle. Więc ewakuujemy się na kolejny zbiorniczek. Pontonem do zoba. Zobaczcie sobie, jak pomiędzy tymi stawami przepływamy. Tutaj jest przejście na jedną, na jeden zbiornik. A tutaj za Mateuszem po prawej, dokładnie o tam, jest przejście na drugi zbiornik. O. I tak musimy kręcić pomiędzy tymi. Tak musimy kręcić pomiędzy tymi stawami, żeby się dostać z jednego na drugi. Tamten był mega lipa. Płytko. Jednak metr dziesięć to była lekka ściema, bo tam metr dziesięć było, ale z tego było e, dziewięćdziesiąt centymetrów mułu. Wiosłem tak. O, patrzcie, zobaczcie. Widzicie? Jest przejście na kolejny. I lecimy dalej. Dobra, mordeczki, musimy kończyć tą wieczorną walkę, bo pada i wieje i pewnie nie słyszycie mnie. Zobaczcie sobie, jak wygląda to wszystko. Jest hardkorowo. Wróciliśmy na pierwszy zbiornik, bo myśleliśmy, że ryby się tutaj jeszcze jakoś odpalą pod wieczór, bo Mateuszowi spadła tutaj dzisiaj fajna ryba. I chciał ją przechytrzyć, ale niestety mu się nie udało. No ale trudno. Reszta relacji przy aucie. Dobra, łódka już spakowana. Łódka? Jak to? Przecież pływaliśmy pontonem. Ha, właśnie. Bo to jest dzień kolejny. Wczoraj mi się wszystko rozładowało, więc już nic nie nagrywałem, też nie było światła. Podsumowanie wczorajszego dnia. No co, wszystko praktycznie widzieliście. Ogólnie spoko. Czwarty zbiornik, na którym pływaliśmy, był najpłytszy i najbrudniejszy, więc nasze morale tam spadły. Potem zaczął padać deszcz, wiatr i przestaliśmy łowić. Tak naprawdę już było ciemno. Ale dzień uważam, że był bardzo w porządku. Dzięki Adzio za, za sprzedanie miejscówki. Teraz pokażemy im wszystkim, będziecie mogli sobie łowić. Ci, co będą chcieli, to im wyślę pineskę. Mam nadzieję, że Adzio się nie obrazi, że sprzedam twoją miejscówkę. No i to by było na tyle. A teraz się szykujemy i lecimy nad rzekę.